Szczęść Boże, szczęść Boże, niech będzie błogosławiony Jezus Chrystus. A bracia i siostry, dzisiaj dostałem pomoc od sióstr zakonnych. Poszedłem do kościoła i siostra zakonna zagadała do mnie. <clears throat> Powiedziałem, jaka jest moja sytuacja. Powiedziałem, że ja nie jestem smutny, że ja nie płaczę, że próbuję być silny, tak? Próbuję być silny i że jestem na stacji kolei, na stacji, tak? Train station. I co? No i będąc w tej sytuacji próbuję i pomagam innym osobom bezdomnym, tak? Wybrałem takie życie zresztą, żeby pójść na ulicę, by pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują, nie myśląc w ogóle o sobie, o swoim luksusie, o swoich, wiecie, problemach, tylko żeby pójść do tych, którzy potrzebują pomocy, którzy potrzebują żywego Słowa Bożego. No i idę teraz na stację poszukać właśnie takich osób. Wziąłem, to jest Eiersele, nie wiem, co to jest. Dostałem właśnie od sióstr zakonnych, wziąłem, aby pójść, tak, pomóc znaleźć osobę bezdomną, pomóc, podarować, ponieważ ja teraz na dzisiaj, na noc, przez cały weekend będę na hostelu, dlatego że siostry zakonne mi załatwiły hostel. Jestem bardzo wdzięczny. <coughs> Bardzo wdzięczny Bogu, tak? Bo jeżeli idziesz za Jezusem, to Jezus się tobą opiekuje. No i co? No i ja, że teraz idę na hostel, to nie będę wywyższał, nie będę podnosił głowy, nie będę się wywyższał, tylko wracam na stację na chwilę, <clears throat> by komuś <clears throat> pomóc, <clears throat> by komuś podarować jedzenie, żeby nikt nie był głodny, tak? Więc jednej osobie, ale dzisiaj tylko mogę to zrobić. Amen.